Siemaneczko, z tej strony KuzoneK, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA 22 na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali o icon swapach. Powiem wam, co warto robić, jakie ikony warto wybierać, których tutaj najbardziej nie wybierać, których unikać i generalnie powiem wam całe tutaj najważniejsze info. Ja jak to nagrywam, jest godzina 19:01, czyli minutę po tym, jak te swapy wyszły, więc jeżeli możecie, to zostawcie tę łapeczkę w górę dla mnie i zasubskrybujcie mój kanał. Naprawdę będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie, docenicie to, co dla was ja robię. I generalnie dostałem takie info od widza, że nie zostawiał on nigdy łapeczek w górę pod moimi filmami, nic mu nie dropiło, zostawił łapkę w górę i naprawdę dropi mu teraz w FIFA bardzo, ale to bardzo dobrze, więc zostaw łapkę w górę, a na pewno w przeciągu tygodnia gwarantuję ci, że oczywiście trafisz coś dobrego. A teraz myślę, że nie będę już tutaj bardziej przedłużał, tylko po prostu lecimy do omawiania sobie tego wszystkiego. A więc dobra, w zadaniach tutaj jak widzicie mamy kilka tych wyzwań, jeżeli chodzi o icon swapy. Najpierw mamy tutaj w wymianach ikon zadania związane generalnie takie ogólne, czyli tutaj jak widzicie liga weekendowa, tutaj jakieś squad battles i generalnie tutaj tylko squad battles. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tutaj swapów, jeżeli chodzi o squad battles. 3 mamy tutaj, z tego co widzę, mamy specjalny tryb w meczach towarzyskich i tutaj będziemy musieli grać Premier League. Mamy tutaj tak samo jednego swapa do zdobycia z La Ligi i jednego swapa mamy do zdobycia, jeżeli będziemy grać kartami z Serie A. W sumie, jeżeli się nie mylę, mamy tych swapów raz, dwa, trzy i tutaj 6, czyli 9 swapów do zdobycia, czyli prawdopodobnie będą dwie tury swapów. Jak widzicie, mamy 26 dni na wykonanie tego wszystkiego. Tutaj mamy do zdobycia 9 swapów i za 26 dni pojawi się kolejna tura i będzie wtedy do zdobycia kolejne 8 swapów, jeżeli się nie mylę, co w sumie da nam 17 swapów i będziemy mogli sobie to przepalić na nagrody. Jak sobie to wszystko przepatrzyłem, to generalnie wszystko się sprawdziło, ja już to fifaczom podawałem na Discordzie. Gdyby ktoś nie wiedział, co to jest fifacz, jest to specjalna ranga, którą można nabyć na moim Discordzie. Do Discorda macie zaproszenie w opisie i tam dzięki tej randze będziecie mieć przecieki i sposoby na zarobek i tak dalej i na handel, więc zachęcam, jeżeli ktoś chce kupić. A teraz jeżeli chodzi o wyzwania budowania składów, tak jak już mówiłem, mamy na razie do zdobycia 9 swapów. Z tego co widzę, wszystko jest tutaj jeszcze pobugowane, nic się nie chce załadować, bo dopiero wszedłem do gry. I tutaj również wszystko się zgadza. Zależy mi na tym, żeby ten materiał nagrać ciągiem, longiem, żeby po prostu nie robić tutaj cięć, ponieważ chciałbym, żeby przed 20 jeszcze on wleciał na YouTube'a, a chciałbym sobie go tutaj zmontować. Jak widzicie, naprawdę mamy tutaj ciekawe wybory, ponieważ jest i 25 razy 81+, 25 razy 82+, 25 razy 83+. Tutaj Casillas, ale te wszystkie ikony i tak dalej omówimy w dalszej części odcinka. A na razie chciałbym powiedzieć wam, jakie moim zdaniem będą tutaj najciekawsze jakby wybory, co sobie można wybrać. I pierwszy taki wybór, moim zdaniem chyba ja sobie go będę robił, jest to coś takiego, że wybieracie sobie tutaj paczuszkę 25 razy 82+, do tego wybieracie sobie paczuszkę 25 razy 83+ i dobieracie sobie do tego paczuszkę z ikoną Baby albo Mid i ta paczuszka Jest tutaj ikona podstawowa lub pośrednia i w sumie na to będziecie musieli 16 swapów jakby po prostu wydać. Na tą paczuszkę, gdzie macie ikonę podstawową lub pośrednią, musicie wydać tutaj 8 tokenów, natomiast na te paczuszki tutaj 25 razy 82 plus musicie wydać 3 tokeny, a na tą paczuszkę 25 piłkarzy 83 plus musicie wydać 5 tokenów, czyli naprawdę nie jest to nic trudnego tak naprawdę. I to jest taka jedna kombinacja, czyli te dwie paczki plus jeszcze paczka z ikoną Baby lub Mid. Druga kombinacja, jaką możecie sobie wybrać, jest to paczuszka 25 razy 81 plus, do tego paczuszka 25 razy 82 plus i paczka 25 razy 83 plus i do tego Mid Rio Ferdinand. Naprawdę Ferdinand jest to dobra ikona, którą możecie grać do końca gry, w sumie to nie do końca gry, tylko do totsów, tylko musicie wziąć pod uwagę to, że on ma tutaj słabe pracowitości, natomiast Rio Ferdinand jest to Rio Ferdinand i naprawdę możecie nim grać i naprawdę będzie on się sprawował bardzo, ale to bardzo dobrze. Tylko no weźcie uwagę na to, że jest to karta niewymienna na środku obrony, czyli szansa, że traficie jakąś inną kartę na środek obrony, która również będzie niewymienna, jest spora. I czy byście na pewno chcieli iść w niewymienne ikony, to już sami musicie podjąć tą decyzję. Natomiast ten Rio Ferdinand wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych opcji do wyboru. I już trzecią taką kombinacją jest to po prostu najzwyklejsze granie wszystkich swapów i na samym końcu wybranie sobie paczuszki, czyli nie paczuszki, tylko player pick. I tutaj macie do wyboru Baby, Mid lub Prime ikonę za 17 swapów, tylko nie mogę tego tutaj znaleźć. To nie będzie tutaj. To będzie to, ikona podstawowa, pośrednia lub Prime do wyboru i będziecie mieli jedną z dwóch ikon, żeby sobie po prostu wybrać i 17 swapów jest na przepalenie. Więc 17 swapów nie będzie to jakieś bardzo ciężkie, no wiadomo, że wszystkie swapy musicie wygrać, jednak zawsze macie coś takiego, że możecie sobie tą ikonę wybrać. Jednak tak jak chyba powiedziałem na początku, ja się skuszę na ten pierwszy mój wybór. A teraz przejdziemy sobie do moim zdaniem trzech najgorszych wyborów i zdecydowanie ja tutaj nie polecałbym wybierać wam pośredniej ikony 89+, ale do tego przejdziemy w dalszej części odcinka. Na Futbinie pokażę wam, jakie ikony będziecie mogli z tej paczuszki trafić. Na pewno nie i to będziecie musieli na to wydać 13 aż swapów. Kolejnym wyborem, którego nie polecam, jest to po prostu do wzięcia sobie Rooney. Na Rooneya musicie wydać 17 swapów. Moim zdaniem jest to karta, na którą kompletnie nie opłaca się to wydać, ponieważ mimo tego, że statystyki ma dobre, jednak 3 gwiazdki sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, no jednak mi się wydaje, że jest to bardzo nieopłacalne, tym bardziej, że wszystkie swapy musicie zagrać, żeby po prostu sobie go wybrać. I również wydaje mi się, że paczka, w której macie ikonę podstawową lub ikonę pośrednią lub prime, czyli ta paczka, na nią musicie wydać 16 tokenów. Moim zdaniem, że tego też się nie opłaca, ponieważ ikon pośrednich i ikon prime, które są niegrywalne, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, więc zagranie wszystkich swapów, otworzenie takiej paczki i trafienie coś naprawdę słabego, no to możecie się generalnie zawieść i odechce wam się grania. A teraz przejdziemy sobie do Futbina i tam generalnie dalej podsumuję wam, co wybierać, a czego nie i omówię wam te wszystkie ikony. A więc tak, tam w grze nie chciały mi się generalnie załadować te wszystkie swapy, ile trzeba będzie wydać swapów na każdą ikonę, Ale posłużę się tutaj taką moją małą ściągawką, którą przygotowałem sobie już dzisiaj rano, ponieważ już dzisiaj rano było wiadomo, co będzie za ile swapów. Mam nadzieję, że się nie zmieniło, czyli na takiego Casillasa musicie wydać 6 tokenów. Moim zdaniem nie opłaca się tego robić, ponieważ no, na bramkarza 6 tokenów to no średnio, ponieważ bramkarze aż tak ważni nie są, wystarczy mieć po prostu jakiegoś wysokiego bramkarza, nawet za 2-3 tysiące. No chyba że jeżeli ktoś jest naprawdę wielkim fanem Casillasa, wielkim fanem Realu Madryt, no to wtedy tego Casillasa możecie sobie wybrać, bo wiadomo, że jest to tylko i wyłącznie gra. Więc jeżeli chcielibyście sobie wybrać takiego Casillasa, żeby mieć fan z gry, zabawę, no to jak najbardziej można się tutaj o to skusić. Jednak gdybyście mieli grać te swapy i wziąć sobie tego Casillasa i mielibyście nadzieję, że on będzie jakoś bardzo dobry, to od razu wam powiem, że tak nie będzie. Oczywiście jest to Casillas w wersji MID. Jak widzicie, oceny ma tutaj on całkiem dobre, jednak nie sugerowałbym się. Cena na rynku 330 tysięcy. Tak jak mówię, no w bramkarza nie polecałbym inwestować. Dalej jest ten Rio Ferdinand w wersji MID. Na niego będziecie musieli wydać 7 tokenów. Wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobra opcja. Jeżeli macie generalnie na środku obrony jakieś karty wymienne, to polecam sobie go wziąć, bo 7 swapów nie jest to dużo męczarni. Już nawet teraz możecie sobie go wybrać, jak sobie ukończycie tą pierwszą turę swapów. Nie musicie czekać na drugą turę. Aktualnie 440 tysięcy na rynku i naprawdę oceny, jak widzicie, całkiem spoko, chociaż tych ocen naprawdę nie ma dużo. No i Ferdinand w każdej FIFA jest grywalny, więc tutaj nie ma za bardzo co mówić. Dalej macie tego tutaj Overmarsa, Mark Overmars, na niego 9 tokenów, czyli będziecie musieli... Nie, możecie też również sobie go po prostu wybrać teraz, ponieważ 9 tokenów w pierwszej turze jest do wyboru. Co do jego wersji Prime, nie ma jej oczywiście na rynku, ponieważ Mark Overmars jest do wyboru w wersji Prime. Moim zdaniem również się go nie opłaca wybierać, ponieważ jest to lewoskrzydłowy, 9 na 5 gwiazdki, no i naprawdę słabe oceny. No i Overmars jest to Overmars, no nie polecałbym go wybierać, już za te 9 swapów wolałbym sobie po prostu wybrać na przykład paczkę 25 razy 83 plus i do tego paczkę 25 razy 82 plus i będziecie mieli większą szansę, że z tamtych paczeczek traficie coś ciekawego, jak sobie je zostawicie na jakiś fajny event, a raczej fanu z gry tym Overmarsem nie będziecie mieli, no chyba tak jak mówię, jeżeli jesteście naprawdę jego jakimś wielkim fanem, no to wtedy tylko i wyłącznie polecam sobie go brać. Dalej macie tego Desailly'ego i ja żałuję, że on nie jest tutaj w wersji na przykład Baby, ponieważ wersja Baby jest na środkowej obronie, z tego co pamiętam, i by był on zdecydowanie lepszy. Jeżeli chodzi o Desailly'ego na pomocy, no to nie polecam go tutaj wybierać, musicie na niego wydać 11 tokenów. Niby o statystyki ma spoko i ocenę też, no ale jednak jest on na środku pomocy defensywnej. No i wydaje mi się, że na tej środkowej pomocy defensywnej jakoś za bardzo on do wyboru nie będzie. No chyba że ustawilibyście sobie go na środku obrony i na niepełnym zgraniu byście nim grali, no to wtedy tak. I nie wiem, czy mówiłem 11 tokenów na niego. Naprawdę całkiem sporo, bo musielibyście i tokeny z tej wszystkiej tury zrobić teraz i jeszcze czekać na drugą turę swapów, żeby sobie go wybrać. Dalej przechodzimy do Del Piero, na nim też się zastanawiałem, ponieważ jest to naprawdę całkiem spoko karta. 12 tokenów musielibyście na niego wydać.
Przepraszam, że mówię tokenów, chodziło mi tutaj o swapy, ale mam nadzieję, że ogarnęliście, o co chodzi. Jednak mimo wszystko 12 swapów nie jest to aż tak dużo, ponieważ naprawdę jego cena jest bardzo wysoka, tak szczerze mówiąc, bo kosztuje 650 tysięcy. Całkiem fajne oceny, fajne gwiazdki, ponieważ 4 gwiazdki sztuczek, 5 gwiazdek słabszej nogi, naprawdę warto się zastanowić. Natomiast pójście w kartę niewymienną jest to bardzo ryzykowne, ponieważ traficie jakiegoś innego napastnika niewymiennego, jakiegoś na przykład Mbappe, ktoś trafi, Ronaldo, no i wtedy ten Del Piero będziecie po prostu musieli nim nie grać. Więc jak ktoś chce zaryzykować, jak ktoś go lubi, czy na przykład fajnie miał go na przykład wymiennego, chce sobie go sprzedać i zrobić niewymiennego, to polecam, bo naprawdę będziecie mieli fun z gry grania tym Del Piero. No i dalej przechodzimy do przedostatniej ikony, czyli Gianluca Zambrotta. Na Zambrottę 14 tokenów, czyli również musielibyście czekać do drugiej tury swapów. Bardzo fajna ikona, jedna z lepszych na prawą obronę. Jednak jest to Zambrotta w wersji Prime, całkiem spoko oceniony, w każdej FIFA jak najbardziej grywalny. Trochę dużo, 14 swapów tak naprawdę, jednak weźcie pod uwagę to, że jeżeli na przykład chcielibyście grać w formacji 4-5-1, czyli tak jak ja gram w grze, wam tutaj szybko teraz to pokażę, no to na przykład jeżeli chcielibyście mieć na prawym skrzydle Messiego, a tutaj już w pomocy, tak jak gdzie mam Fekira, już inną ligę, no to na prawej obronie musielibyście mieć Hakimiego, żeby dawać temu Messiemu pełne zgranie. Jednak jak sobie weźmiecie tego Zambrottę, to już tutaj nie wszystkie karty będziecie mogli użyć, ponieważ jeżeli ja bym sobie tutaj dał tego Zambrottę, a tutaj wstawił Messiego, no to Messi byłby na niepełnym zgraniu, więc weźcie pod uwagę to, czy potem jak będziecie robić skład, wiem, że teraz mieliście czarny ekran, ale mniejsza, weźcie pod uwagę to, że jak będziecie robić skład, to po prostu ten Zambrotta może wam przeszkodzić. No i na samym końcu ostatnia ikona do wyboru, czyli Wayne Rooney. Na Rooneya musicie wydać 17 tokenów, ja powiedziałem, że się go nie opłaca wybrać, ponieważ moim zdaniem ikona, która ma 3 gwiazdki umiejętności, 4 gwiazdki słabszej nogi, jest to ikona słaba, tak powiem, zaryzykuję, ponieważ naprawdę on ma tutaj oceny bardzo, ale to bardzo dobre. Jednak mimo wszystko wydaje mi się, że tutaj jest duża opinia przez nazwisko. Osobiście nim nie grałem, ale jego karta nie wygląda zachęcająco, jeżeli mam być szczery. Aktualnie 900 tysięcy na PC, wiadomo, że ta cena będzie leciała w dół, w dół zarówno na konsolach, jak i na PC. No i dodatkowo ta cena 17 tokenów naprawdę moim zdaniem za dużo. Jednak jak ktoś jest fanem Rooneya, no to naprawdę polecam, ponieważ takim Rooneyem zawsze w Fifie wydaje mi się fajnie byłoby pograć, tym bardziej, że jak jesteś jego fanem, to myślę, że takie marzenie w sumie nim pograć. I też powiedziałem w trakcie filmu, że przedyskutujemy sobie to, czy warto wybrać tutaj paczkę, w której będziecie mieli do trafienia ikonę MID powyżej 89 overalla, na paczkę, w której macie właśnie do trafienia ikonę MID 89+, musielibyście tutaj wydać 13 tokenów, moi drodzy. Czy warto? Moim zdaniem nie, ponieważ jak sobie tutaj wejdziecie na Futbina, ustawicie sobie ikona MID, to naprawdę zobaczycie, że tych ikon jest bardzo, ale to bardzo dużo, ponieważ wystarczy, że sobie tutaj ustawicie, no niech się to wszystko załaduje i tak dalej. Wystarczy, że tutaj weźmiecie sobie version, zjedziecie w dół i jak będziecie mieli tutaj icons, to weźmiecie sobie middle i potem usegregujecie sobie ich wszystkich pod overall od najwyższego do najniższego, to widzicie, że to możecie sami zauważyć, że tych ikon jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo, więc naprawdę moim zdaniem nie warto, tym bardziej, że naprawdę trzeba się trochę nagrać, żeby te Aż ile tam było? 13 tokenów zebrać, 13 swapów to jest naprawdę bardzo dużo. Wiadomo, że możecie tutaj trafić bardzo grywalne karty i naprawdę no niektóre ikony mid są lepsze od swoich ikon Prime i Baby. Jednak mimo wszystko nie warto, ponieważ męczycie się, robicie, czekacie na drugą turę swapów i trafiacie takiego Trezeguet, czy na przykład Beckhama, czy chociażby Bobby'ego Moore'a, no to naprawdę zniechęcicie się do gry. Więc ja takich paczek raczej by wam odradził i skupiłbym się bardziej na tych paczkach na przykład 25 razy jakiś tam dany overall i do tego dobrać sobie jakąś na przykład Rio Ferdinanda jakiegoś, czy na przykład dobrać sobie jakąś paczkę z ikoną Baby lub Mid, no bo wtedy mi się wydaje, że będzie to najlepszy wybór. No i nie chciałem jakoś przedłużać tego odcinka, bo zależy mi, żeby on wyleciał naprawdę jak najszybciej na kanał, więc jeżeli wam się podobało takie szybkie podsumowanie, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to pytajcie na Discordzie i w komentarzach postaram się odpowiedzieć. A jeżeli generalnie chcecie takie większe jakby podsumowanie tego, co się opłaca wybierać, a co nie, to wpadajcie na Discorda, tam postaram się przygotować takie większe podsumowanie. I życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętajcie o najważniejszym, że jak robicie sobie te swapy, to żebyście, jak na przykład stracicie jedną bramkę, to żebyście wychodzili z meczu i oddawali wina. I pamiętajcie o tej właśnie zasadzie jednej bramki i nie będę dalej przedłużał. Siema!